Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Mój ludek się z wami wita i zaczyna, i bierzemy się do pracy. Najpierw wam zaprezentuję, jak działają takie drzwi. Takie jak w supermarkecie. Do budowy potrzebujemy lepki tłok, pochodnie z czerwienitu, redstone, jakiś budulec, ja wybrałem drewno, szkło lub też jakieś inne, jeśli wolicie na przykład, nie wiem, kamień, jeśli byście chcieli z kamienia drzwi i jakąś płytkę naciskową. Bierzemy się do pracy. Robimy coś takiego. Tutaj na rogach dajemy pochodnie z czerwienitu. Łącznie wszystko, yy, łączymy to wszystko redstone'em i zabudowujemy jakimś budulcem. Ja użyję desek dębowych. Zabudowujemy to mniej więcej w taki sposób i stawiamy tłoczki. Powstaje nam pewien mechanizm i pomiędzy to dajemy w moim przypadku szkło. Tutaj płytki naciskowe i cały mechanizm już jest gotowy. Wystarczy go teraz tylko zabudować.
Tak to się prezentuje po zabudowaniu. Troszeczkę zmieniłem z tego co widzę wygląd, ale wygląd nie, w tym przypadku nie jest ważny. To już sami dobieracie i materiał, i styl budowania. Oczywiście do tego możemy gdzieś sobie tutaj dobudować jakieś yy, ścianki, że na przykład tam, nie wiem, wejście i tak dalej, ale to już jest wszystko w kwestii waszej. Yy, ja za dzisiejszy odcinek wam dziękuję. Zapraszam yy, do obejrzenia reszty filmików. Do zobaczenia, cześć.
Getting I C zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, here we go, making really on.